Dakop kita yun, dakop.
Jak widać z tyłu nie trzeba pasów i nie ma limitu, ile ludzi może siedzieć w samochodzie.
Ay. Ano pa kaya nakalot kan Ella, ba niya may extra lechon for tomorrow. Lechon? Yeah, ano?
Powiem wam, ośrodek był bardzo czysty, wszystko było pięknie wyczyszczone, nawet basen był fajny i wejście kosztowało mniej więcej cztery złote od osoby.
Go! Look at my dad.
Czas łowić ryby na obiad w ośrodku. Jak widać tutaj na Filipinach pogoda się zmienia co chwila. W tym ośrodku łowisz co chcesz, ile chcesz, tylko że się płaci za kilogramy.
Diri ton. Di dala. Just stay there.
Ośrodek tutaj nic wam nie daje, o, ogólnie to nie, to jest jezioro, róbcie co chcecie. Nie mieliśmy żadnych wędek ani żyłek. E, to po prostu Eryki ojciec podszedł tego kolesia, akurat go znał i wziął to, co potrzebuje. Na początku kazał mi czekać e, tutaj, gdzie stoję, e, bo jak widać te molo jest, e, nie jest takie bezpieczne. Ja tam widziałem deski normalnie podło- podłogowe były przyczepione tam. Ale mówię wam, fajny klimacik, deszczyk padał, ale tak jak tutaj pada, to było ciepło też.
Dingin, no, karo dingin. May dingin. Matag ko. Ah. Balik ka na.
I just will put it back.
Dali. Ako doon tinirin na dada ko.
Papa, di ka maaram.
What? Ikaw ano ton?
Ay, ay. Bistim ka no.
Mm.
Pwede nga lang ni kamotong bunto ang kamotong kulay ni.
Ngani. Pero damo gud ito.
Ha?
Pwede, pwede gani tim kamot la.
Damot mo ako na no. Okay la, ora man trabe.
Mm. Ay!
Sus! Siguro larong pa do. Sus! Tara lo. Ka Diyos ko po. Ito.
Aray na dyan, nawara na.
Kasabot na po.
Mm.
Yung lalango lang kita yung mga tao. May na oh. Nakadalaw natin linya.
Mm. You, if you have this kind of lot, then you you get, have like this, you will not be, ano, inin magugutom. Ang tawag ito, hungry.
You will not be hungry.
You know?
Hmm.
You'll be able to sustain it for yourself.
Mm. Ayaw.
Ha?
Dili, isimplihan ko na yun. Isimplihan. Parang ko na na. Ano na.
Pati tinal tada. Natariti. Ha? Palitin.
Tudo! Tudo! Oh my God.
Adi pa ba?
Hey, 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 hey.
It's not. Is it a? It's not. Is it a big one?
Yeah, <laughs> it's a big one.
Adi pa.
Balik ito ni balik.
Here.
Hello. Ah, ikaw na mong beng, dako.
Is that a big one?
Okay na.
Yeah, yeah.
That's the biggest one yet.
<laughs> Waray na dagko.
There's another one somewhere. There's, there was two. Oh, yeah, yeah, yeah. Cover.
This na to, pabayin makon.
Cover. We must look for another big one.
'Cause there was two.
I think the other one went.
Where did it go?
Ano? Ha?
Teraz ja chciałem spróbować łowić ręcznie. Ale oczywiście to wyglądało łatwo. A w praktyce jest trudno jak na pierwszy raz. Ryby kosztują w ośrodku dwieście peso za kilogram. To jest około dwanaście złotych. Udało nam się złapać dwa przecinek cztery kilogramów, ale i tak tylko zapłaciliśmy za dwa, bo jak zwykle Eryk i ojciec znał też właściciela. W ośrodku też możecie zostać na noc. Może przed wyjazdem tutaj zostaniemy, to wam pokażę w innym odcinku.
Overnight stay. You can be here. Jay! Timba ka, nay! Timba ka ba? Timba ka!
Dobra, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba i dajcie znać, czy wam się podobało w komentarzach.